Rozpoczynamy kolejny etap ważny mobilizowania mieszkańców Wałbrzycha do szczepienia się w dostępnych punktach szczepień. Tutaj na e, drive-thru i najważniejsza dla nas populacja, również pewnie i dla ministerstwa, i dla innych grup, to jest, to są, to jest grupa sześćdziesiąt plus. Dlaczego? Ogromna większość ofiar, żeby nie powiedzieć osiemdziesiąt, pewnie pięć procent, to jest w grupie sześćdziesiąt plus. Dlatego też od y, dzisiaj rozpoczynamy działalność specjalnej infolinii. Numer telefonu jest tu podany. Wszyscy mieszkańcy Wałbrzycha w grupie sześćdziesiąt plus, zgłoszeni osobiście przez sąsiadów, rodziny, niezależnie od tego, czy są niepełnosprawni, czy też w pełni sprawni, ale z różnych powodów się nie zaszczepili, po uzyskaniu zgody będą szczepieni w domu. Po prostu miasto zapewnia, w przypadku, jeśli zostanie zrealizowana dostawa szczepionek Johnson and Johnson, czyli jednorazowych, będziemy jeździć do domów, do mieszkańców Wałbrzycha w grupie sześćdziesiąt plus, żeby tych, którzy nie mieli możliwości, nie mieli jak dojechać, nie wiedzieli, nikt o to nie dbał, są wykluczeni cyfrowo, nie umieją wypełnić e, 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 zgłoszenia elektronicznego, czy też nie potrafią zadzwonić, bo i takich jest sporo mieszkańców Wałbrzycha. Do nich przyjedziemy po uzyskaniu zgody i kwalifikacji, zaszczepimy. Ważne, abyśmy otrzymali spodziewany na ten tydzień dostawę szczepionek Johnson and Johnson, które są jednorazowe, no po to, żeby nie jeździć dwa razy, bo po prostu to jest ogromne obciążenie logistyczne. Chcę powiedzieć, że w piątek wyszczepialiśmy bezdomnych w Wałbrzychu, którzy znaleźli schronienie w noclegowni, czy też w mieszkaniach osób pokrzywdzonych, matek samotnie wychowujących dzieci. Pojechaliśmy do, na ulicę Ogrodową, na ulicę Pocztową i zaszczepiliśmy jednorazowo e, szczepionką Johnson and Johnson kilkadziesiąt osób. To są osoby, które, jak wszyscy doskonale wiemy, dzisiaj są tu, jutro są gdzieś indziej. Taka szczepionka jest absolutnie niezbędna. Mówię o to, że jest jednorazowa, bo gwarantuje nam, gwarantuje nam zaszczepienie, zaszczepienie osób bezdomnych. Właściwie wszyscy, którzy, którzy się zgłosili, o których wiemy, w piątek zostali zaszczepieni w punktach pomocy społecznej w różnych częściach miasta i mamy tutaj bardzo ważną grupę, bardzo ważną z różnych powodów już zabezpieczoną. Prowadzimy również przygotowania do tego i zgłaszamy taki, Taki wniosek to pewnie musiałoby być zorganizowane na poziomie ministerialnym. Uważamy, że szczepienia w szkołach młodzieży są absolutnie możliwe, ale my już dzisiaj organizujemy, praktycznie jesteśmy gotowi, aby jeden z tych budynków, który obok nas jest, przeznaczyć tylko do szczepienia, do szczepienia młodzieży. Potrafimy zorganizować to w ten sposób, że szkoła przyjeżdża w grupie oczywiście szesnaście plus, która kwalifikuje się tylko zgodnie z medycznymi, medycznymi rekomendacjami do szczepionki Pfizer. Przypominam, że tylko do tej. Jesteśmy w stanie wyszczepić w ciągu tygodnia wszystkie szkoły tutaj u nas młodzież i będziemy to organizować, będziemy zachęcać. Jeden dzień, jedna szkoła i wszystkich w ciągu tygodnia wyszczepimy. Mamy oczywiście propozycję wyszczepiania młodzieży, w sumie dzieci szesnaście plus w, w Dniu Dziecka, jeśli rodzice przyjdą z, ze swoimi, ze swoimi pociechami. No to jest już młodzież, ale ciągle Dzień Dziecka jest dobrą okazją. Przychodzimy tutaj, dla nich, dla nich pierwszego czerwca jesteśmy w stanie zapewnić, zapewnić logistycznie dostępność szczepionki. Myślę, że będzie Pfizera od i pierwszego czerwca jesteśmy w stanie ich zabezpieczyć. W podsumowaniu powiem, że bardzo dziękujemy wszystkim pracownikom, którzy często bezimiennie pomagają tutaj organizować te szczepienia, uczestniczą w tym od rana do nocy. Te wszystkie pomieszczenia, wszystkie punkty muszą być regularnie posprzątane w nocy, wieczorem, wywietrzone, zdezynfekowane. O tym się nie mówi. Pracują mrówczo przy rejestracji, przy dokumentacji pracownicy szpitala, Urzędu Miejskiego, Straży Miejskiej, policji, strażacy, harcerze, wolontariusze. Wszystkim bardzo dziękujemy, ale ten wielki wysiłek do tej pory spowodował, że mamy w Wałbrzychu, w mieście, które jest bardziej wyszczepione niż inne, tylko trzydzieści sześć procent, a więc wysiłek profrekwencyjny jest absolutnie niezbędny. Wszystko trzeba robić, żeby te osoby, szczególnie w grupie sześćdziesiąt plus, się, się zaszczepiły i oto jest właściwie apel. Zaczynamy od jutra jeździć po mieszkaniach po to, żeby ta grupa, która jest niezaszczepiona, w grupie sześćdziesiąt plus, oceniamy w Wałbrzychu, liczy około sześć, sześć i pół, siedem tysięcy osób. A więc jeśli by chociaż połowa udało się przez następny miesiąc zrealizować, a to jest chyba możliwe, gdyby stworzyć dwa, trzy zespoły, to, by, to przekroczylibyśmy barierę siedemdziesiąt procent i myślę, że mielibyśmy poczucie bezpieczeństwa znacznie większe niż obecnie. To, że szczepienia działają, no to myślę, że możemy w Wałbrzychu potwierdzić. Miasto sto dziesięć tysięcy, od kilku dni nie ma ani jednego przypadku zakażenia.
Szczepionki po prostu działają, to jest dokładnie ten sam wzór, który obserwuje się w Anglii czy w Izraelu, w Stanach Zjednoczonych. Jeśli jest wyszczepianie na poziomie w pewnych grupach około pięćdziesiąt procent, gwałtownie spada, mimo mobilności ludzi spada liczba zachorowań i od kilku dni Wałbrzych jako jedyne duże miasto nie ma, nie ma zakażeń ani jednego. Tak było wczoraj, w sobotę, w piątek. No i takie są dane oficjalne, statystyczne.